Dobrze wykonany statek może spełniać swoją rolę przez trzydzieści lat albo i dłużej. Kiedy statki przechodzą na emeryturę, zwykle się je gdzieś stawia lub rozmontowuje na części. Niektóre wodne maszyny nie mają jednak tyle szczęścia i zostają porzucone. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam dziesięć niezwykle ciekawych wraków statków. Zapraszam do oglądania. Numer dziesięć. Cmentarzysko na plaży. Jeśli wybierzecie się na hawajską wyspę Lanai, istnieje szansa, że znajdziecie tam wiele różnych wraków statków rozsianych wzdłuż Shipwreck Beach. Wycieczka i spacer po tym dziesięciokilometrowym szlaku naprawdę robi wrażenie. Ale dlaczego w tym miejscu jest tak dużo porzuconych statków? Można obwiniać za to silne prądy i wiatry, które występują w tej okolicy. Musiały one wyrzucić porzucone maszyny właśnie na to wybrzeże. Istnieje też szansa, że w dziewiętnastym wieku plaża stała się idealnym miejscem dla ludzi, którzy nie chcieli ponosić kosztów związanych ze złomowaniem niechcianego statku i po prostu go tam zostawiali. Turyści odwiedzający to miejsce mają różne zdania. Jedni uważają ich widok za niezbyt ładny, z kolei inni uważają to zjawisko za fascynujące. Numer dziewięć. Wstydliwa historia. Kiedy odwiedzicie kompleks wysp zawietrznych na Karaibach, możecie odnaleźć tam jedną, która jest całkowicie opuszczona i nieco przerażająca. Kleine Curaçao jest całkowicie pozbawiona życia. Jednak nie zawsze tak było, o czym świadczy obecność pustej latarni morskiej. Oprócz niej znajdują się tu dwa wraki statków. Pierwszym z nich jest rozbity wrak Maria Bianca Guidesman. Statek był kiedyś tankowcem, ale w latach sześćdziesiątych osiadł na mieliźnie. Niestety, nie udało się go uratować. Statek do dziś powoli rozpada się na kawałki od prawie sześćdziesięciu lat. Drugi statek jest nieco trudniejszy do zidentyfikowania, ale wielu ludzi twierdzi, że ma on dość wstydliwą historię. Dawno temu przez ten obszar przebiegał szlak handlu niewolnikami. Wyspa była wykorzystywana do leczenia niewolników w obskurnym szpitalu, którego ruiny wciąż można tam znaleźć. Numer osiem. Niechciany transportowiec. W Irlandii znajduje się wiele porzuconych przed laty wraków statków. Jednym z najbardziej godnych uwagi jest ten, który stoi na nabrzeżu Ballina. Nosił on nazwę S S Crete Boom. Statek ma ponad sto lat. Został zbudowany w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku i oddany do użytku w transporcie rudy żelaza z Hiszpanii do Anglii. Po zakończeniu wojny Crete Boom został kupiony przez londyńską firmę i zaczął transportować węgiel do kontynentalnej Europy. Do Irlandii dotarł dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Podczas transportu uderzył on jednak w skały i zaczął nabierać wody. Jedyne, co można było dla niego zrobić, to odholować go na środek rzeki, gdzie spoczywa do dziś.
Numer siedem. Odkrywca. Ten statek o nazwie World Discoverer, czyli odkrywca świata, raczej już nikogo nie odkryje. Od dwudziestu lat spoczywa w jednym miejscu. World Discoverer został zbudowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w Niemczech. Sprzedano go duńskiej firmie jako liniowiec wycieczkowy. Następnie trafił w ręce biznesmenów z Singapuru. Przez kolejnych szesnaście lat podróżował on po całym świecie i zachwycał wielu pływających na nim pasażerów. Niestety, w kwietniu dwutysięcznego roku uderzył w rafę w pobliżu Wysp Salomona i zaczął tonąć. Wszyscy pasażerowie zostali uratowani, ale kapitan statku postanowił zostać na pokładzie i odpłynąć nim do najbliższej zatoki. To pozwoliło na uratowanie wszystkich kosztowności na statku, ale też przypieczętowało jego miejsce ostatniego spoczynku. Numer sześć. Betonowy wrak. Czy wiedzieliście, że niektóre państwa próbowały budować statki z betonu? Pozostałości jednego z nich można znaleźć w Rosji, niedaleko Morza Kaspijskiego. Niewiele wiadomo o tym dziwnie wyglądającym wraku. Był to hybrydowy twór, częściowo wykonany z betonu, a częściowo ze stali. Biorąc pod uwagę jego rozmiar i układ wewnętrzny, rozsądnie byłoby przypuszczać, że mógł to być kiedyś tankowiec. Ponieważ wrak jest obecnie całkowicie niestrzeżony, każdy może wejść na jego pokład i go sobie obejrzeć. Nie jest to jednak bezpieczne. Dolne pokłady są zalane, a miejscami beton kruszy się i odsłania stalowy stelaż, który utrzymuje statek w ryzach. Numer pięć. Żółta łódź podwodna. Z pewnością każdy z Was słyszał choć raz w życiu słynną piosenkę Beatlesów Yellow Submarine. Ale czy wiedzieliście, że na wodach Coney Island Creek w Nowym Jorku stoi prawdziwa żółta łódź podwodna? Ten zapomniany wodny pojazd można rozpoznać po górnej, żółtej części. Była to kiedyś czterdziestopięciometrowa łódź podwodna zbudowana na Brooklynie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Jerry Bianco wykonał ten statek zupełnie sam, korzystając z metalu z odzysku. Zamierzał użyć go do odzyskania kosztowności z wraku S S Andrea Doria, włoskiego liniowca pasażerskiego, który zatonął jedenaście lat wcześniej. Niestety, nigdy nie miał szansy spróbować. Dźwig, który opuszczał łódź podwodną do wody, się popsuł, przez to Jerry musiał porzucić swój pomysł i po prostu zostawił łódź. Tkwi ona w błocie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku i można ją zobaczyć tylko podczas odpływu. Numer cztery. Podwodny świat.
W australijskim Tangalooma Island Resort można znaleźć piętnaście wraków statków, które zostały celowo zatopione przez rząd Queens Island. Zrobiono to, aby stworzyć miejsce kotwiczenia dla innych łodzi. Wszystkie te wraki stały się domem dla wielu różnych ryb i wodnych stworów. Wokół wraków zarejestrowano ponad sto egzotycznych gatunków ryb. Czasami przypływają tam również delfiny. Jest to naprawdę niezwykłe miejsce, w którym dodatkowo legalnie można nurkować. Numer trzy. Historyczny zabytek. Kolejny wrak również przyciąga wielu turystów z całego świata. Jest to pozostałość po U S S Arizona, który był amerykańskim pancernikiem typu Pennsylvania. Można go znaleźć na Hawajach. Został on zatopiony podczas japońskiego ataku na Pearl Harbor w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Wokół wraku wybudowano ogrodzenie, dzięki czemu okręt nadal cieszy oko. Rocznie odwiedza go około dwóch milionów turystów. Konstrukcja tego pomnika obejmuje cały zatopiony pancernik i oddziela go od zewnętrznych uszkodzeń, co minimalizuje szkody, które mogliby wyrządzić odwiedzający. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku to, co pozostało z Arizony, zostało zarejestrowane jako narodowy zabytek historyczny. Numer dwa. Cmentarz w Nowym Jorku. Na nowojorskiej wyspie Staten Island znajduje się miejsce, w którym przez lata złomowano wiele setek statków. Firma, która się tym zajmowała, już dawno zamknęła interes. Niestety zapomnieli oni po sobie posprzątać i zostawili ponad dwadzieścia cztery wraki statków. Większość jest w opłakanym stanie i nie nadaje się nawet na części. Niektóre z nich pogrążyły się tak głęboko w wodnym mule, że z ziemi wystaje tylko kilka gnijących belek. Wszystko, co mogło mieć jakąkolwiek wartość, zostało już ze statków dawno zabrane. Nikt w Nowym Jorku nie ma interesu, aby w jakiś sposób zutylizować te smutne pozostałości. Numer jeden. Pływające muzeum. Z kolei ten wrak jest bardzo charakterystyczny. Porzucony w Saint Louis w stanie Missouri okręt był użytkowany podczas drugiej wojny światowej, kiedy popłynął na Okinawę. Kiedy po raz pierwszy przybył do Saint Louis, stał się prawdziwym pływającym muzeum wojennym. Jednak podczas wielkiej powodzi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku osunął się i został zniesiony w dół rzeki Mississippi. Osiadł na mieliźnie około kilometra dalej. Przez następnych dwadzieścia lat nie było do niego jakiegokolwiek dostępu, jednak wyjątkowo suchy okres w dwa tysiące dwunastym roku obniżył poziom rzeki i go odsłonił. Od tego czasu stało się to niezwykle popularne miejsce turystyczne i płótno dla graficiarzy. Ostatecznie wrak sprzedano i oddano na złom. Był to naprawdę smutny koniec dla okrętu o tak wybitnej historii.
Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejną niedzielę o osiemnastej piętnaście. Cześć!